40 za 1149 otrzymasz bon na 130 zł. Jeszcze tylko dzisiaj w sklepach i na neonet.pl. Neonet. Mowa o dobrych ofertach.
Halo, Sebastian, tu wieża. Potwierdź gotowość do startu. Stery, pasy, a konto Przekorzystne.
Sprawne. Zapięte. Otwarte. I to z premią 200 zł.
W Banku PKO SA.
Tak, no tym z żubrem.
To świetna forma, Sebastian.
Jak zawsze, mistrzowska.
I ty otwórz konto Przekorzystne z premią 200 zł. Jak Sebastian Kawa, 15-krotny mistrz świata w szybownictwie. Bank PKO SA. Bierz życie za rogi. Premia 200 zł jest przyznawana klientom nowym lub z niskimi saldami rachunków za otwarcie do 31 marca 2020 roku konta Przekorzystnego z kartą i aplikacją PeoPay na pko.com.pl lub w aplikacji PeoPay oraz po spełnieniu pozostałych warunków regulaminu promocji dostępnego na pko.com.pl łamane na konto.
Prowadzisz zdrowy tryb życia i dbasz o siebie? A może masz sporo na sumieniu i obawiasz się zrobić badania? Obojętnie do której grupy należysz, wejdź na medonet.pl, wypełnij test i poznaj swój indeks zdrowia oraz dopasowane do swojego stanu zdrowia rekomendacje specjalistów. Zrób to dla siebie i swoich bliskich. Wypełnij Narodowy Test Zdrowia Polaków. Tylko na medonet.pl. Karma na śniadanie, miski, szczotki i posłanie. Filcowy dywan, kostka prawdziwa mata. Mój mały Krzyś tak chciał szczeniaka, to teraz będzie miał. Mam plan, wykonam go tam. Provident.pl nawet w nocy chętny jest do pomocy.
Provident. Wierzymy w Twój plan.
Mam plan.
Sprawdź na provident.pl lub zadzwoń pod 600 200 200. Koszt połączenia według taryfy operatora. Provident Polska S.A.
Wow! Teraz przedsprzedaż w Neonet. Tylko do 8 marca zamów najnowszy Samsung Galaxy S20 Plus, a bezprzewodowe słuchawki Buds Plus otrzymasz w prezencie. Liczba produktów oraz nagród ograniczona. Szczegóły dostępne w sklepach i na neonet.pl.
Po reklamie.
I już prawie godzina 12, czas więc na najnowsze wydanie Faktów RMF FM. Na to najnowsze wydanie zaprasza Ewa Kwaśny.
Nie ma koronawirusa w Polsce. To zapewnienie usłyszeliśmy kilkanaście minut temu od ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego. Czterech mężczyzn poszukuje policja, którzy w nocy nie zatrzymali się do kontroli w Krzeszowicach w Małopolsce. Padły strzały ostrzegawcze. A w cyklu Twoje zdrowie mówimy o chorobach żołądka. Macie wiele pytań do naszego eksperta i jedno z nich dotyczy kawy.
W Polsce nadal nie ma przypadków koronawirusa, informuje resort zdrowia. Minister Łukasz Szumowski po raz kolejny jednak podkreśla, wirus prędzej czy później pojawi się w naszym kraju. Paweł Balinowski teraz w Faktach. Dzień dobry, Pawle.
Tak jest, dzień dobry.
Jak służby przygotowują się na to, według ministra, nieuchronne pojawienie się koronawirusa w Polsce?
Już teraz uruchomiono specjalną infolinię dla tych, którzy mają wątpliwości lub obawy w związku z koronawirusem.
W zakresie informacji dla Polaków o postępowaniu w sytuacji wątpliwości, podejrzenia, co mam zrobić, jak się zachować, to jest 800 190 590.
Ta infolinia jest czynna 24 godziny na dobę, mówi Łukasz Szumowski. Dziś szef resortu zdrowia ma rozmawiać z wojewodami i dyrektorami szpitali wojewódzkich o potrzebach sprzętowych lecznic i o tym, jak wdrażają one niezbędne procedury. Jutro do Ministerstwa Zdrowia przyjadą, do Ministerstwa Edukacji przyjadą kuratorzy z całego kraju, by rozmawiać o procedurach postępowania w sytuacji, gdy w którejś ze szkół pojawi się podejrzenie zakażenia, a w piątek wojewodowie przyjadą do Warszawy, by rozmawiać o tym wszystkim z premierem. Resort zapowiada też codzienne konferencje prasowe.
Paweł Balinowski, dziękujemy za tę informację. W Faktach za godzinę także ważne doniesienia. Nasz dziennikarz dopytywał w biurach podróży, co z wyjazdami zagranicznymi, czy możemy zrezygnować z wycieczki i otrzymamy wpłacone pieniądze. Śmiertelny wypadek na drodze krajowej nr 36 w Wielkopolsce. W Sobiałkowie na trasie Rawicz-Krotoszyn zderzyły się dwa samochody osobowe. Jedna osoba zginęła, jedna jest ranna. Droga została zablokowana. Krakowska policja poszukuje czterech mężczyzn, którzy w nocy nie zatrzymali się do policyjnej kontroli. Padły strzały ostrzegawcze. Uszkodzony został także policyjny radiowóz, informuje nasz reporter Marek Wiosłan.
Dziś przed 2 w nocy w Krzeszowicach policjanci próbowali zatrzymać do kontroli auto osobowe. Kierowca zaczął jednak uciekać. Policjanci ścigali samochód przez kilka miejscowości. W tym czasie oddano strzały ostrzegawcze. Doszło także do stłuczki, w której uszkodzony został radiowóz. Jak się okazało, w aucie było czterech mężczyzn, którzy pozostawili samochód w podkrakowskim Zabierzowie i uciekli pieszo. Teraz policja prowadzi poszukiwania.
Na tydzień przed rozpoczęciem rekrutacji do pierwszych klas szkoły podstawowej w Warszawie trwają poszukiwania pedagogów nauczania początkowego. Jak dowiedział się reporter RMF FM, w tej chwili w najmłodszych klasach jest 65 wakatów. Grzegorz Kwolek teraz w Faktach. Grzegorzu, gdzie sytuacja jest najtrudniejsza?
Na Targówku i Ursynowie. Tam do obsadzenia jest po 10 nauczycielskich etatów w pierwszych klasach. Mimo wyższych w Warszawie niż w innych miastach dodatków motywacyjnych brakuje chętnych do pracy w szkołach, tłumaczy dyrektor Wydziału Edukacji Joanna Gospodarczyk.
To spłaszczenie zarobków.